Dobra, siema. To jest kolejny film y, z serii Minecraft Survival. Jak coś pokażę wam, co się... O Jezus Maria. Pokażę wam, co się zmieniło, bo mi się nie nagrało niestety, jak robiłem ten. Y, Akurat mało zrobiłem, bo mi się wyłączyło nagrywanie, jak mało zrobiłem, mi się usunęło. Tu te schodki po prostu dałem tutaj, bo one były tutaj, nawet jeszcze dirt został z tego. Drzew, drzewo nam wyrosło. I y, to w sumie tyle i byłem w trakcie ścinania tego drzewa. No i tak, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku y, ten kończę mój dom. Przynajmniej mam w planach skończyć, ale jeszcze nie wiadomo, czy skończę cały. Bo mam mało czasu, bo mam tak dwadzieścia minut, piętnaście minut, bo muszę y, ten iść gdzieś tam, nie wiem, coś tam mam iść. No gdzieś tam jedziemy i mam mało czasu po prostu na ten film, więc tak szybko trzeba nagrywać. Więc prawdopodobnie dzisiaj y, nie zrobię dużo, bo ten film może trwać nawet tylko dziesięć minut, bo zrobię po prostu jakieś tam małe części domu. Dobra, tu się podbuduję. To zniszczę. Nie, te bloki tam spadły. Gorzej. No! A ja w parkura dobry jestem. Jestem po prostu wyśmienity, jeżeli chodzi o parkura. No, na, czy to naprawdę tu musiało spaść? Dobra, patrzcie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 cyk, cyk, cyk. Tak, tak. Dobra, tak, tak. Mm. Dobra. Nawet spoko wychodzi. Tylko zaraz pójdę się przespać, bo się noc pomału robi. I dobra. Cyk, cyk, cyk.
Dobra, teraz pójdę się przespać i chyba zrobię cięcie i za ten czas y, ten... Za ten czas to cięcie zrobię. Y, chyba pościnam drzew dużo od razu. To robię cięcie i pościnam, mam w planach ściąć to, to i to drzewo i to może. Dobra, ściąłem te drzewa, które miałem w planach i troszkę niefajnie, bo mi się siekierka rozwaliła. Ale dobra, to tak, to, to i tamto po, pościnę i może wezmę na szybkiego sadzonki jeszcze. Mm, dobra. To robię tak i dobra, biorę. Yy, dobra, dużo będzie tego drewna, więc całe szczęście, bo ja tego będę dużo potrzebować właśnie, bo robię teraz ten, ten dach jakby. Jezu, zapomniałem, że ja siekierki nie mam i teraz jakiś zielony. Gdzie jest moja siekierka? Dobra, mam na szybko nową siekierkę. Nikt nie zauważy. Nie, wcale. A tak w ogóle to napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba nowa seria Minecraft Survival. Możecie w ogóle wymyślić nazwę dla wioski, bo ja mam taki, taki plan, żebyśmy może nazwali tą wioskę, bo ta wioska takie trochę głupie podej- podejrzane, żeby się nie nazywała. Raczej głupie to jest trochę, jak się mieszka w wiosce, która nie ma nazwy. O Jezus Maria. Jezu, ja już się tak nie mogę doczekać, aż ja skończę ten dom. Tak budowa, tak budować cały czas, budowanie, budowanie, budowanie. Dobra, to tutaj teraz to trzeba. Dobra, to ten dach tak trochę... No wiem, że nie jest idealnie, ale tutaj będą jeszcze bloki, bo ja tu mam przemyślane wszystko, jak coś, żeby nie było. Bo ja sobie to przemyślałem mózgiem, którego nie mam, wiecie. Widzicie, jak ja wyczyny potrafię robić? Potrafię myśleć mózgiem, którego nie mam. Jak się robi płotki?
Dobra, tak się robi płotki, tylko ja chcę te. Więcej badunków trzeba. A jak się robi furtki? To też jest pytanie dobre, bardzo. Bo furtki mi się też przydadzą, ale dobra. Póki co nie robię żadnych furtek, tylko robię to, co miałem robić. Czyli dobra, robię te płotki, dobra. Tyle na pewno wystarczy. Tak, a ja potrzebowałem tylko trzech, a ja tyle zrobię. Mniejsza z tym. Dobra, a nie, zrobię jedną furtkę po prostu może. Tak, to też będzie bardzo dobry pomysł. I już robię pomału tak, że pomału robię taką małą przeprowadzkę, że pomału już biorę te rzeczy jakby do domu. Na piecyki i crafting już mam pomysł, gdzie będą. I one będą tutaj. Tu będzie crafting, a do samej góry się będą ciągły piecyki jakby. O, może tak zrobię. A łóżko też mam pomysł już, gdzie będzie. Tu będzie łóżko. Mm. Jeszcze bym sobie zrobił tak, że... Dobra, już by mi się jakieś skrzynki przydały. Nie, no dobra, nie chce mi się tak długo tego robić. Mm, dobra. Zrobię sobie tu... Nie, tu będzie... Tu mam w planach, żeby była pojedyncza skrzynka, taka, wiecie, taka, taka po prostu. A skrzynki tutaj. A tak to to magazyn bardziej, tak będzie tutaj. Tu będą wszystkie takie skrzynki i w ogóle. I ludzie, chyba będę kończyć już ten film niestety, bo będę już musiał jechać, tak jak mówiłem. Ale jeszcze nie wiem. Chyba jadę. Hmm, czekajcie chwilę. Dobra, jadę chyba teraz. No to dobra, to